Nadanie i dostarczenie korespondencji poufnej w sposób tradycyjny to zaangażowanie wielu osób, które muszą wykonać szereg czasochłonnych czynności takich jak przygotowanie dokumentu, określenie priorytetu dostarczenia, wybór opcji, potwierdzenia doręczenia, odbioru, zwrotu, przygotowanie przesyłki, dostarczenie na pocztę, transport do adresata, awizo w przypadku nieobecności, odbiór awizowanej przesyłki z placówki pocztowej. Czy wiesz, że teraz możesz wykonać to dużo szybciej online? Mamy dla Ciebie rozwiązanie. E-doręczenia, dzięki któremu proces ten skrócisz do zaledwie kilku minut. E-doręczenia to kwalifikowane rozwiązanie umożliwiające przesłanie poufnej korespondencji drogą elektroniczną. Zapewni Ci dowód wysłania, otrzymania i odczytania dostarczonego dokumentu. Możesz je wykorzystywać w kontaktach z administracją publiczną, firmami oraz osobami fizycznymi. Nadanie przesyłki online odbywa się w kilku krokach. Wystarczy, że zalogujesz się do skrzynki e-Doręczeń, wskażesz adresata, dołączysz dokument i klikniesz Wyślij. Adresat otrzyma przesyłkę, a Ty potwierdzenie jej odbioru. Decydując się na elektroniczną usługę e-Doręczeń, wybierasz oszczędność czasu, wygodę, bezpieczeństwo przesłanych informacji oraz ochronę środowiska. Zainteresowany? Skontaktuj się z nami.